Cześć, z tej strony Małgosia. Jestem autorką kursów online, między innymi kursu Stwórz własny kurs online w piętnastu krokach, w którym pokazuję, jak stworzyć własny kurs online, jak stworzyć własny produkt online. Pokazuję wszystko od podstaw, krok po kroku, tłumaczę prostym językiem i oczywiście bez kodowania. Również pokazuję, jak promować, jak sprzedawać i przede wszystkim jak zautomatyzować cały proces, żeby kursy same się sprzedawały. A dzisiaj mam dla Ciebie bardzo interesujący temat. Chciałam Ci powiedzieć o lead magnet i tunelu sprzedaży, które mogą zwiększyć sprzedaż Twoich produktów online. Co to jest lead magnet? Lead magnet to jest prezent, który dajesz za darmo, który przyciąga Twoich potencjalnych klientów. Może być to lista narzędzi, fragment e-booka, checklista, planer i tak dalej. Czyli jakiś materiał darmowy, bezpłatny, który udostępniasz w zamian za adres e-mail, żebyś mógł, mogła udostępnić taki prezent, jakich elementów potrzebujesz. Przede wszystkim potrzebujesz strony lądowania. Oczywiście na moim kursie online pokazuję krok po kroku, jak stworzyć stronę lądowania. Taką stronę lądowania musisz połączyć z newsletterem. Również pokazuję, jak wybrać newsletter, jak założyć konto, jak połączyć stronę lądowania z newsletterem, tak żeby wszystko automatycznie tutaj funkcjonowało i żeby potem Twój klient automatycznie dostał ten prezent. Czyli mamy dwa podstawowe elementy, stronę lądowania i newsletter. Czyli proces cały wygląda tak. Dana osoba wchodzi na stronę lądowania. Na tej stronie lądowania ma formularz zapisu na newsletter oraz informację o prezencie, który otrzyma, jak poda swój adres e-mail. Podaje swój adres e-mail i potem automatycznie otrzymuje prezent. Natomiast ja jeszcze bardzo często tworzę tunel sprzedaży, czyli oferuję jeszcze jakiś produkt płatny, natomiast w promocyjnej cenie, ze zniżką. Czyli jakich elementów potrzebujesz? Potrzebujesz strony lądowania, na którą wchodzi Twój klient. Tam ma ten formularz zapisu. Zapisuje się na Twój newsletter, podaje swój adres e-mail i następnie jest przekierowany na stronę W W W, na której może pobrać sobie ten prezent oraz jeszcze jest dodatkowa informacja. Uwaga, mam dla Ciebie jeszcze kolejny prezent i jest to już produkt płatny, ale ze zniżką.
I muszę Ci powiedzieć, że bardzo wiele osób zakupuje w pierwszych sekundach ten mój produkt płatny i również muszę Ci powiedzieć, że dodaję też informację, że to jest oferta ograniczona czasowo, czyli mój klient ma dwadzieścia cztery godziny, aby zakupić ten produkt. Są dwadzieścia cztery godziny od momentu wejścia na tą stronę, od momentu zapisania się na newsletter. Jeżeli tego nie zrobi, to oczywiście później też może zakupić mój kurs, ale już w cenie normalnej, czyli drożej. Oczywiście na moim kursie online też mówię, jak stworzyć taki tunel sprzedaży. Muszę Ci jeszcze powiedzieć, że ta strona W W W, na którą zostanie przekierowany Twój potencjalny klient, na-, z której może pobrać bezpłatny produkt i również ma tam informację o produkcie płatnym w promocyjnej cenie, to ta strona otworzy się tylko osobie, która przeszła poprzednie kroki. Czyli ta osoba nie może udostępnić tej strony innej osobie. Po prostu ta strona zostanie zablokowana, tamtej osobie innej się nie, nie otworzy ta strona. Czyli otworzy się tylko osobie, która przejdzie te wszystkie kroki, czyli na stronie lądowania zostawi swój adres e-mail i zostanie potem przekierowana na tą stronę, gdzie, gdzie ma ten bezpłatny produkt i produkt płatny. Jak widzisz, e, jest to bardzo fajna sprawa, więc, e, stwórz sobie taki lead magnet, stwórz tunel sprzedaży, buduj listę Twoich potencjalnych klientów, listę mailingową, buduj newsletter i później też możesz wysyłać wartościowe maile wraz z promocją, wraz z ofertą kursów płatnych. Jeżeli nie wiesz, jak stworzyć taki lead magnet, jak stworzyć tunel sprzedaży, jak te wszystkie elementy ze sobą połączyć, to ja oczywiście Ciebie zapraszam na mój kurs online, Stwórz własny kurs online w piętnastu krokach, w którym mówię też o tych kwestiach. To nie jest kurs, po którym tylko nauczysz się stworzyć własny kurs online. To jest kurs, po którym też stworzysz własną stronę W W W, stworzysz newsletter, wyślesz pierwszą kampanię, stworzysz tunel sprzedaży, stworzysz, e, lead magnet, dowiesz się o promocji, więc serdecznie Ciebie zapraszam. Będzie mi bardzo miło, jak dołączysz do grona moich zadowolonych klientów. Wejdź na stronę stwórz kurs online kropka p l i zapisz się. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to oczywiście daj kciuka w górę, zostaw mi, e, komentarz, subskrybuj mnie, będzie mi niezmiernie miło. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, Małgosia.